Ahoj, a dneska budeme hrát e, s mým bráchou a s e, e, přítelkou budeme hrát Roblox e, 90 dní noci e, v lese a nejdřív bychom měli e, zachránit děcka, tak to určitě uděláme, ale kde jsou ty rychle děti? Pane Bože, rychle, rychle, rychle! Aha. jest tak mnoho. Jest UFO No Pane Boże, Ejdziemy. ja mam, o tak to je te da... gdzie, jak tam chodzić po mapie, to gdzie jest UFO? ja jeszcze nie widzę, Pane Boże, alfa, wilk alfa, to, to, to to toneni dobry, Teda. Zase mało. Ufo, nic. Tory to Tory chlebki. się to Tory chlebki. Tory chlebki. Tory chlebki. Tory chlebki. Tory chlebki. Tory ja znalazłem. Ono jest e, tutaj przy mnie. Chodź do mnie jak Tory teraz. Tory UFO mnie, Zwykłe. Eee, chyba się. M, m, chyba to lepsze. O, tu tam jest UFO. Dobra, ja uciekam, ty tam rób. Eee, ja se boję. sucker. Kto jest sowa? O nie! Co? Nie! Szybko, jedzenie Upaki? No Przeżyjmy to. No to to snazimy cózie?!